Yo, cześć, siemaneczko, z tej strony Lion, kolejny dzień z nagrywaniem vlogów. Na początek, please, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo już naprawdę mamy już dopiero <laughs> 8 tych subów. No i mam do końca wakacji, chcę dobić 9 subów. A naprawdę wakacji zostały tylko parę tam dni, nie chcę mi się liczyć. Ale jest sobie dzisiaj właśnie niedziela i do środy musicie wbić tego suba, więc jednego suba z dzwonem oczywiście i łapki w górę, bo dzisiaj będziemy testować słodycze. Trzy słodycze. Mamy to, oto Milky Boxa, Papitę, Papita i takiego batonika. Na początek zaczniemy może od papity, więc już od razu otwieram. Będę oceny dawać. Wow, ej, ona ładnie wygląda. Nie takie złe. Nie aż takie złe. Ej, dobra to. Ocenę daję oczywiście 10 na 10. I teraz przejdziemy do takiego batonika. Od razu szybko to będziemy robić. Mocne 8 na 10. Ok, zostawcie suba z dzwoneczkiem oczywiście. No i przechodzimy do Milky Boxa. To jest bardzo szybki film, duży jaki ten batonik Papita jest bardzo dobra. Ja już mam tutaj Milky Boxa, mam takiego. I jeszcze mam gdzieś spinnera, nie spinnera, tylko bączka. Ale zobaczymy, czy tu się skrywa robocik. Więc zaczynamy. Otwieramy go. Pięknie tutaj, ładnie. Oj. Tadam, Milky Boxik. Najpierw zacznijmy od czekoladki. Albo nie, od zabawki. Proszę, żeby to był robot. Z zamkniętymi oczami to robię. Ok, jakaś figurka. <gasps> Tego jeszcze nie miałam. Mam dopiero taką postać. Wow, ej, on jest... Uuu, ej, on jest ładny. Odpakuję go. Kurde, ale liczyłam na robota. Serio, moja koleżanka za pierwszym razem miała robota. Ona miała takie szczęście, okej. Ej, patrzcie, tym dwom się zmienia.
Czy... O. Gdzie zmienia się? I tym moim nowym też się zmienia. Zobaczę sobie po raz trzeci tą ulotkę. Ja najbardziej bym chciała tego tęczowego, różowego, tego i tego. I robota oczywiście, żebym chciała. A jeszcze tego szarego kotka. Ok, i teraz przyklejamy sobie to naklejki. Takie coś przyklejamy z tyłu tutaj na ten wzorek. Mi się ręka trzęsie. Ok, i nie wiem, co tutaj mam nakleić. Tutaj na ten pasek. Nie wiem. Może to? To chyba to. Tak, to chyba to. Czekajcie, bo mi się ręka trzęsie. Nie mogę tego przykleić równiutko. Ok, czyli z tyłu ma to tak chyba wyglądać. Nie wiem, zobaczę w ulotce. A, tego tutaj widzowie nie widać. Ale naprawdę mam już kozackie dwie figurki. Może robota bym chciała. I teraz testuję czekoladkę. W sumie już testowałam, ale nie na odcinku. Więc testuję na odcinku. Czekoladki są bardzo dobre. O! Okej, naprawdę kozackie. 14 czekoladek jest w tym. Sobie policzyłam. No. Kozacko. Więc zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Z dzwoneczkiem oczywiście, więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się i pozdro. A łapki w górę z dzwonem. Chyba już tam nie muszę przypominać, ale do końca wakacji mam dobić 9 subów. No, pa pa!